Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, już się skończyła Liga Pucharków. Yy, no i dostałem osiemdziesiąt dwie błyskotki, już mam jedenaście tysięcy. W sumie nie wiem, co z nimi zrobić. Ale dobra, tutaj biorę po te wszystkie po dwadzieścia P D, pięć tych, hit, next. Nie wiem. I tak później może sobie przełączę. A, no i dzisiaj, tak jak wczoraj mówiłem, będę próbował wbić te piętnaste ranki teraz, jak mam wszystkich na dziesiąte. No to Gale na pierwszy ogień, bo jest najbliżej. Spróbuję na tej oj, zadymie, bo on może tak fajnie odpychać, chociaż nie mam Star Poweru. Ale gadżet jest całkiem spoko, więc lecimy. Okej. Berry, Clancy, Stu, Gale, Kiełek i Maisie. No to lecimy. Ciach, ciach. Jak masz ulta i ktoś leci z piłką, to w miarę good jest. Jest taki O P trochę wtedy. Dobra. Tutaj ich dwóch tam. Dobra, dostali piłkę. Mm, aha. Już przegrywamy jeden zero. Dobra, będę miał ulta za chwilę. Za parę strzałów. Dobra, mamy już ulta. Ja... Mhm. Co za gościu, co on zrobił? Ja nie mogę. Co ten kiełek zrobił, jakby strzelił gola, a ten sobie zablokował nam bramkę. Znaczy ich bramkę i fajnie. To chodzi przez ściany? Chodzi. A nie, mam piłkę. Nie chcę wykorzystywać ulta. Siemka. Dobra, zginąłem. Okej. Okay. Lecimy. Ten Berry już zginął. Dobra, gościu chciał, żeby mu podać, to mu podałem. Siups. Siups. Okej. Będzie trzeba ich odepchnąć. Szybko. Cie. No i łatwo. Ona mi zaliczyło killa, więc fajnie. Dobra, strzelaj.
Mhm. Dobra, to raczej już przegramy. Ale byśmy nie przegrali, gdyby nie ten kiełek, co bramkę zblokował. Mm, dobra, koniec. Przynajmniej chcę wykorzystać ulta. Wow! Ja nawet trafiłem. Ciach. Mm. Dobra, y, zmiana strategii. To jest tu jeszcze blisko Willow. Spróbuję teraz Willow może. Może. Bo do Willow bym gadżet sobie kupił. A przefajnie by było. Niestety ma zdobyć dwa gola, aby wygrać. Bo jest fajne, że jak gościu ci blokuje, to kopiesz, dajesz ulta i strzelasz nim gola do jego bramki. Dobra, to są chyba boty. Aha, nie zdążyłem kopnąć, fajnie. Wstałem i gościu mnie zabił. Ale prawie wyszło. Prawie wyszło. A jeszcze w sumie ta akcja nigdy mi się nie udała, ale tam ci... O, no i jeden zero. Okej, szybko trzeba sobie ulta nabić, co nie będzie zbyt trudne. Gdy tutaj wszyscy idą na środek. Dobra, może jednak jest trochę trudne. Ciach, ciach. Tam dostają. Dobra, już dwa zero. Nawet nie zdążyłem ulta sobie dobić. O, rzadki. W sumie Willow, jak ma się yy, tak to, to można wtedy na solo zagrać. Yy, hops i jakimś gościem wejść do burzy wtedy. To też by było nawet git, a jak masz opały, to wchodzisz sobie w ziemię. I tyle. Dobra, lecimy. Jedną gierką. Tutaj sobie tą skrzynkę spróbuję. Okej, Leon. A, a tutaj się mogę leczyć? Nie, aha. Ten gadżet nie ma sensu, jak nie można się leczyć podczas niego. Nie, to jednak jest słaby gadżet. Chociaż jakiś Frank ci ultem, no to wtedy, ale... A, nieważne. W następnej gierce może się uda. Dwie legendy.
Dzisiaj może spróbuję mm, sobie powbijać trochę rankingowych później. E, dobra, coś mi nie idzie z tymi piętnastymi ranka, rangami. Dobra, spróbujmy innego zadymiarza. Może... O, do, on może być dobry. Więc lecimy. Okej. Lecimy. Mantis Candies. Auć. Dobra. A sobie tą skrzynkę biorę. A ja idę na środek po prostu. Aha, już tu był ten gościu. Mhm. Nieważne. A, dobra, jeszcze raz spróbuję. Coś mi dzisiaj nie idzie trochę, ale trudno. Spróbuję. Może w rankingowych później jak sobie pogram, mi będzie szło. Okej, szybko na te skrzynki po prostu. No i będzie dobrze. Lecimy. Hops. Ciups, ciups, ciups. Okej. Okej, papa. Użyłem gadżetu, ale dzięki temu jakby gościu zginął. Hmm, schował się gościu. Aj. Nie tam, gdzie chciałem, żeby uciekł, gość uciekł. <laughs> Nie miało to sensu, wiem. Okej. Te Lary i Lori. Dobra, niech oni się biją. Ja tu się trochę uleczę. Ała, ała. Nie no, o co tu chodzi? Przynajmniej jakąś misję zrobiłem. O, dwa tysiące punktów mocy. Dobra, to może... Mm, Frank. O, ja mam tego skina, nawet nie wiedziałem.
Zginął Frank. Hmm, tylko na jaką mapę? A no zadymę lecimy. Nawet gadżetu do niego nie mam, chociaż może kupię niedługo. Okej. Mhm, tego się nazywa Messi, to jest bot. Okej. Dobra, zginąłem. Ale zniszczyłem jednego, a drugi ma zero. Tak, prawie zginął. Ale przeżył. <laughs> Prawie zginął, ale przeżył. Ciach, ciach, ciach. I gościu nie żyje. Okej. Ciuch, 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 ciuch. Ciach, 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 ciach. Ale on szybko teraz strzela. Ma mało H P. Okej. Oj, zły ult. Prawie dobry. Zły ult, prawie dobry. To nie miało kompletnie sensu. Ciach, let's go. Nie no, co jest? Ja nie mogę. A gdyby ten ult można było tak szybko. Okej. Aha, znowu wszyscy zginęli. Nie. Ciągle jest dobrze, ale jednak nie jest dobrze. Mm, mm, mm. Dobra, ostatnia szansa. trzydzieści siedem monet. Jeszcze czas sprawdzę. dziesięć minut, dobra. To jeszcze trochę. Spróbuję chociaż trochę go powbijać. Zadyma, zdobądź dwa gola, aby wygrać. Nani, Mortis, El Primo, Jesse, Frank, Clancy. Gadżetu nie użyłem, a chciałem. Okej. To chodźmy. Ciu. Zniszczymy im bramkę od razu, żeby łatwiej się strzelało. Okej, jeden mniej. Zawsze coś. Okej. Okay. Ten gość ma hypercharge, ja tu na siódmej mocy tylko z gadżetem latam.
Okej. No to tak, ciach. Leci. Aha. Dobra. Podbijamy sobie statystyki. Ciao. Nie, dostał ten gość, co akurat był odporny. Ale i tak wygraliśmy. Więc fajnie. Nawet nie zdążyłem zobaczyć statystyk, od razu minąłem. Ale dobra, lecimy dalej. Edgar, Bibi i e, ten Pearl. Zapomniałem, jak się nazywa. Dobra. No, ci, ci we dwójkę mieli zero i tam stali ze ścianką. No nie no, co jest? Ja nie mogę. No co jest? Za każdym razem jak próbuję ulta, to ta Bibi mi go jakby wyłącza. Mhm. Yy. Hmm. Dobra, nieważne, gram tym Frankiem. Może się uda. Albo... O. Nie wiem, czy tu Frank jest dobry, ale tam cicho. Spróbuję zagrać zawsze jak będzie. Mhm. Dzięki. Tyle dostałem z tego ulta. Ten Angelo ma trochę słabego cela. I trochę bardzo słabego cela. O, teraz trafił. Good. Mm, tamta sobie wyskoczyła w powietrze.
Okej. O, Mandy zginęła. Teraz tylko ta, o, co też zginęła. No, jak ona była Janet. Dobra, lecimy. Dobra, na koniec trzeba poczekać na strefę i wyjaśnić tym ultem. Okej. Dobra. Tak się ustawiam, że ani razu nie dostaję. O, dostałem. A to mi ulta nabija w ogóle. Cia. No nie, jeszcze mi ukradł fraga, gościu. Dobra. Sam na Mandy. Te, ja mam ulta zaraz. Może dam się jej raz trafić. No. <laughs> Dobra, trafiła. No, dawaj jeszcze raz i teraz cia. I cię już nie ma. Dobra, dzięki. I ulta jakby nabiła. Okej, lecimy jeszcze raz. Bo to będzie ostatnia gierka. Chociaż zobaczę jeszcze. Zależy, jak długa ona będzie. Żeby nie było zbyt długo. <laughs> Jacy ludzie są. Cia. Nie, nie zdążyłem ulta zrobić. Się zbagowałem w trakcie ultowania. Ale dobra, tak czy inaczej zużyło mi ulta. Ciach, ciach, ciach. Co za gość. Co za gość. Co za gość, że mnie porobił. Dobra, został ten Angelo. Raczej wygramy to. Raczej oczywiście. No już tak, bo ci... Nie, nie trafiło. Co za P. Dobra, strzelaj przez ścianę. Barley, uhu. Gość ginie. Dobra, let's go. Wygraliśmy.
O, bardzo rzadki. Nic nie idzie, ale zobaczmy. No, tak. To wszystko w tym odcinku. W tym odcinku w sumie yy, słabo trochę poszło, no ale yy, no trudno. W następnym odcinku może będzie lepiej. A i ogólnie mi odjęło no tak ze sto pucharków, bo plus to co jeszcze dobiłem. Czyli tak średnio jak zwykle. Tymi co nie gram tu Piper do siedemset, tak prawie. Skrółka, Szelki, tu i tego, bo tu mam już stracone z tej piątki, że kieł ten pan P. No, ale no i tyle. No i to wszystko w tym odcinku.